Wyróżnienia, które jest dla mnie bardzo zaszczytne i nie ukrywam, że jestem bardzo zaskoczony tą nagrodą, kiedy się o niej dowiedziałem. Naprawdę zrobiło to na mnie wielkie wrażenie. Ze słów, które usłyszałem dzisiaj, wynika jednoznacznie, że nagroda pana Hieronima Skurpskiego jest również wręczana ludziom, którzy swój czas, swoją energię, swoją pasję poświęcają szeroko pojętej kulturze plastycznej. Mnie Państwo znacie głównie jako dyrektora Liceum Plastycznego, kojarzycie właśnie z twórczością czy z działalnością pedagogiczną i organizacyjną. Nie chwalę się za bardzo swoją twórczością, może to błąd, ale z drugiej strony tym bardziej się cieszę, że ta nagroda w tym roku trafiła do mnie. Proszę Państwa, sukces ma wielu ojców, jak to się mówi. Myślę, że sukces mój to jest sukces miasta Olsztyna, z którym się związałem 20 lat temu, przyjeżdżając tutaj z małżonką, ponieważ Olsztyn ma tą niesamowitą energię miejsca i ludzi, którzy tutaj mieszkają. Naprawdę przez 20 lat poznałem tak dużo wspaniałych ludzi, artystów, plastyków, muzyków, aktorów, ale również ludzi kultury, urzędników, którzy z wielką pasją podchodzą do swojej pracy, no czynią wokół siebie tą właściwą atmosferę, w której tak wspaniale się żyje. Także to wszystko nas tutaj buduje i sprawia, że chce się tyle dla tego miasta tworzyć. Liceum Plastyczne to oczywiście zbiorowa praca wielu osób. Ja mam to szczęście, że w tej szkole pracuje naprawdę bardzo dużo wspaniałych nauczycieli, którzy bardzo mądrze pracują z tą zdolną młodzieżą i przez te 4 lata, kiedyś przez 5 lat potrafią z tych prostych, często dzieci wiejskich, które tak jak pan Hieronim gdzieś z terenu przyjeżdżają do Olsztyna, wykrzesać wiele talentów, które gdzieś w nich drzemią. I myślę, że tutaj właśnie ta bliskość z panem Hieronimem się wyraża między innymi w tym, że miejsce w Olsztynie, Liceum Plastyczne, jest takim właśnie miejscem, gdzie ludzie zdolni mają możliwość rozwinięcia się. Ja pana Hieronima poznałem dosyć późno. Jak przyjechaliśmy tutaj z żoną w 1989 roku, o panu Hieronimie się słyszało. Był to żywy pomnik, można powiedzieć, kultury Olsztyna i to troszeczkę mnie odstręczało. Ale kiedy na 90-lecie przyszedłem tutaj do zamku Olszyńskiego na urodziny pana Hieronima składałem mu życzenia, nagle się okazuje, że ten pomnikowy, wspaniały człowiek tak naprawdę jest ciepłym, dobrym człowiekiem, z którym bardzo łatwo nawiązać było kontakt i tych kontaktów później miałem bardzo dużo. Spotykaliśmy się praktycznie co parę tygodni do momentu, w którym okazuje się, że pan Hieronim nie jest wieczny i też przyszedł czas odejścia z tego padołu ziemskiego. Tym bardziej przykro mi to mówić, że po wizycie z moją szkołą, z uczniami Liceum Plastycznego w BWA, kiedy to pan Hieronim miał wystawę retrospektywną, umówiliśmy się z panem Hieronimem, że na pewno naszą szkołę odwiedzi. I najlepszą okazją do odwiedzin będzie otwarcie nowej siedziby w październiku 2006 roku. Jak Państwo wiecie, we wrześniu pan Hieronim zmarł i niestety progu naszej szkoły, nowej szkoły nie przekroczył, chociaż tak bardzo blisko mieszkał. Także jest to.